Cześć, z tej strony Michał Undra i dzisiaj opowiemy sobie o berberynie. Berberyna jest dosyć takim popularnym suplementem diety, stosowanej przede wszystkim przy problemach z, poziomu, z poziomem glukozy we krwi i z insulinoopornością. Ona jest z tego naprawdę znana. Berberyna występuje w wielu różnych roślinach. Jest to taki ekstrakt z roślin, na przykład z berberysu, czy z, z gorzknika kanadyjskiego, czy z innych. I przede wszystkim właśnie jest ona przebadana, że tą regulację poziomu glukozy we krwi bardzo dobrze wspiera i jest to, trzeba zaznaczyć, bardzo silny suplement o właściwościach porównywalnych do takiego leku, który się nazywa metformina. Dlatego też stosowanie berberyny no, powinno być w miarę no, tutaj odpowiedzialne, bo jeżeli na przykład spożyjemy berberynę bez posiłku albo z posiłkiem, który nie zawiera węglowodanów, możemy wpaść w hipoglikemię i ponieść tego konsekwencje no, zdrowotne, czy chociażby pod względem samopoczucia. Dlatego też bardzo ważne na początek jest, żeby zaznaczyć, berberynę spożywamy tylko z posiłkiem, który zawiera węglowodany. No i też oczywiście dawkowanie dobieramy do tego, no jak duże mamy problemy z poziomem glukozy we krwi, no bo jeżeli ta glukoza bardzo mocno nam po posiłku się podnosi, to wtedy dawkowanie będzie większe. Jeżeli mamy małe problemy, to oczywiście zaczynamy od mniejszych dawek. Berberyna tutaj wpływa między innymi na kinazę A M P i poprzez też wpływ na produkcję glukozy przez wątrobę i wchłanianie glukozy w jelitach. W ten sposób przede wszystkim reguluje ten poziom glukozy we krwi. I oczywiście no, nie należy jej też łączyć z lekami, które wpływają na regulację gospodarki glukozowej, ale w ogóle berberyna oddziałuje na wiele leków, dlatego też w ogóle połączenie z jakimikolwiek lekami, jakie stosujemy na co dzień, warto tutaj skonsultować z lekarzem, ponieważ te oddziaływania mogą wpływać tutaj na nasze samopoczucie negatywnie. Może ona też regulować ciśnienie krwi w niewielkim stopniu, może wpływać korzystnie na lipidogram. Co ciekawe, ma zastosowanie także na afty, czyli takie powiedzmy rany w buzi, które czasem występują u niektórych osób. Dodatkowo czasem berberyna jest też polecana na problemy jelitowe, ponieważ no powiedzmy, że ma ona działanie takie bakteriobójcze, które jest przede wszystkim udowodnione in vitro, czyli tutaj poza żywym, poza ludzkim żywym organizmem. E, dlatego też no, wpływ taki na ludzi, tak, że jeżeli stosujemy rzeczywiście berberynę, czy wpłynie ona na bakterie nasze jelitowe i czy będzie działać bakteriobójczo, no nie jest na tę chwilę pewne, jednak niektórzy stosują ją także na przykład w SIBO czy w innych problemach bakteryjnych. Dodatkowo berberyna może też wpływać korzystnie na mózg i pamięć, jednak też no, badania są na tę chwilę wstępne, jednak wydaje się, że może mieć korzystny wpływ tutaj właśnie na pracę mózgu. No i berberyna wpływa też na tą kinazę A M P, o której mówiłem, na którą wpływa między innymi też deficyt kaloryczny, czyli odchudzanie oraz aktywność fizyczna, na przykład treningi. Dlatego też zastosowanie berberyny być może jest znacznie szersze, jeżeli chodzi o jej wpływ na zdrowie, jednak na tę chwilę nie zostało to jeszcze dokładnie udowodnione. Berberyna występuje w bardzo popularnej formie jako chlorowodorek berberyny, która jest taką słabszą formą tańszą i bardziej dostępną i jako siarczan, który jest mocniejszy, oczywiście też droższy, ale może wpływać też na wątrobę i na detoksykację na poziomie wątroby. No jednak, tak jak mówiłem, jest to i mocniejszy, i droższy suplement, dlatego też jeżeli wybieramy siarczan berberyny, warto tutaj zwrócić uwagę na dawkowanie, żeby ono było dostosowane odpowiednio i być może mniejsze niż chlorowodorek. Tyle w tym filmie, dzięki, do zobaczenia w następnych.